Cześć, witajcie, tutaj Avi oraz z nami jest.
Pan Paula.
Tak, w dzisiejszym odcinku nagrywamy Terrarię. Krwawy księżyc się zaczął i gra mi zaczął trochę lagować, nie wiadomych przyczyn. Dzisiejszym zadaniem będzie oczywiście zejście do piekła, tak?
Najwyraźniej.
Mieliśmy to zrobić. Okej, ale od razu przejdźmy do tego, że zapraszam na kanał Pauliny oraz na mój główny kanał, na którym jest Transformice. Ciekawa gra czat, jeżeli ktoś z was nie kojarzy, to myślę, że warto się z nią zapoznać. Chodź Paulina, idziemy. Nie ma co tutaj czekać, od razu lecimy kopać, tak?
O, lecę. A nie zostaniemy na krwawy księżyc trochę ich pozabijać?
E, nie, bo chyba mamy świnkę, mamy, no to po co? Tą skarbonkę mamy, więc nie ma sensu. Złotą podkowę też mamy, więc chyba liny nie będziemy tutaj dawać.
Dobra, a gdzie ty jesteś?
Spadam w jaskini.
Tam gdzieś na dole już?
No właśnie sobie spadam. No i dobra, dzisiejszym naszym zadaniem... A, jeszcze raz. Dzisiejszym naszym zadaniem będzie zebrać jak najwięcej piekielnego kamienia, żeby z niego zrobić sobie zbroję oraz miecze, tak? Miecze będą szczególnie potrzebne na właśnie tego e, Terrablade'a w przyszłości. Tylko bym sobie zobaczył... Aha, odleciała mi tam <laughs> świnka. E, zobaczę sobie, co mam w skarbonce, bo nie wiem, czy ja te miecze mam w skarbonce, czy w skrzynce jakiejś zostawiłem. Raczej w skrzynce, ale to zaraz zobaczę. O, grę mi przycięło. Grę może mi przyciąć dlatego, bo film mi się też montuje teraz. Znaczy montuje.
O, dogoniłam cię.
Nie montuję, ale mi się przerabia, tak? Co jest? My mamy zrobioną już tą jaskinię do piekła? Tą dziurę?
Nie mam pojęcia.
Pamiętam, że kopaliśmy, ale nie pamiętam, żeby to było do samego...
Ale nie do końca.
A, no do, do lawy tutaj.
No.
Okej, no to dobra, no to warto byłoby ją...
A mamy jakąś wodę czy coś?
Okej, przyspieszyłem grę właśnie w tym momencie, żeby tak nie lagowała. No właśnie problem w tym, że wody nie mamy, bo zapomniałem o tym, że... Ale wiesz co, możemy to w łatwy sposób sobie...
Czekaj, ale może jest tam wyżej. To bym wypuściła wodę na to i byśmy...
Jest, jest, jest u góry, jest u góry, tam jak jest ta pajęczyna.
No właśnie.
Kurde, jednak to masz, masz, masz łeb, jak to się mówi, nie? Ty to jednak jesteś five head, myślisz za pięciu. O!
Aha.
Biom pajęczy, fajne, właśnie jakbyśmy w biomie pajęczym znaleźli fryzjerkę, to by nam mega by się sprzedało. Na pewno bym chciał mieć wszystkich N P C-ów, tak? Czekaj, gdzie jest ta woda? Słyszałem ją. A, to nie była woda.
Ale wiesz, pamiętaj, że teraz jest krwawy księżyc i ta woda jest czerwona.
Tutaj jest troszeczkę.
Słyszę, jak się gdzieś przelewa. A, tutaj się no tak przelewa. I ta woda się przelewa stąd. Hmm. Dobra, najprościej nam będzie po prostu coś wylać rzeczywiście. Chociaż trochę mało tej wody tutaj jest, ale no lepszy rys niż nic, co nie? Dobra, wyleję ją po prostu. Cyk. Dobra. A, ta woda się ta, jeszcze się tutaj tak niefajnie porozlewała na boki. Hmm.
Gdzie na boki?
No nieważne, nie wiem jak to wytłumaczyć. Tak po prostu się porozjeżdżała, wiesz?
No.
Kurde, szybciej. To? Czekaj. Cruiser Heart. O, że my go nie zauważyliśmy, to ciekawe.
No cóż, bywa i tak.
Dobra.
Jesteśmy ślepi. <laughs> X D. Jeszcze trochę wody nam tam daje. Jak coś.
Wszystkie pochodnie się zniszczyły. No to, to trochę smutno.
No cóż, coś kosztem czegoś, co nie?
Wiesz co, ja to jednak zrobię tak, jak ja chciałem zrobić na początku, czyli po prostu tą lawę gdzieś przeleję. To jest zbyt syzyfowe, tak uważam. Nie wylewaj tę wody, bo ja to zrobię jak myślę.
Nie wiem, ja i tak będę wylewać. To jest dość dużo tej wody, więc <clears throat>
Dobra, czy coś nagrywa? Nagrywa, dobra. Zapraszamy was oczywiście na nasz serwer Discord, który jest w głównej mierze skupiony na grze Transformice, ale wiadomo, nie tylko o tej grze tam jest skupiony, więc to się tam można odnaleźć, więc zapraszamy serdecznie. Jest miła atmosfera, możecie się coś popytać, jakieś ankiety powypełniać i wygrywać konkursy, tak?
jakieś ankiety powypełniać.
Często są ankiety.
No i nie mogę z tym. Głupia.
Dobra, wylewa się. No to wodę w sumie też wleję. Dobra, gdzie jesteś? O!
Eee, wylewam więcej wody.
Już nie wylewa, już nie, już nie trzeba, naprawdę.
Tak okej? Dużo już jest wody?
Już nie ma lawy. Zacznijmy od tego. Hej, no nie wylewaj, co ty robisz? Już lawy nie ma, mówię. Ma... Co?
Dobra.
Wy... A, skrzynka pewnie.
Umarłam sobie.
Zgadłem?
Nie, po prostu tam był ten. Mm.
Tonator.
Mhm.
Okej.
Myk, myk, myk. O, już nie ma lawy, no i elegancko. Wszystko wpłynęło sobie do tamtej dziury na boku, którą zrobiłem.
<laughs>
Nie wiem, czy w piekle byliśmy, może wyskoczy tutaj nam jakiś... Byliśmy. Okej, yy, Hellstone. Teleportnij się do mnie może najlepiej. Albo nie, zeskocz, zeskocz, tak będziesz miała. Nie ma co marnować tych potek, które kraftowaliśmy. Yy, zabezpieczę sobie tutaj od razu sobie tą lawę,
No czekaj, bo chcę tą wodę wypuścić, bo
żeby do niej nie wpaść.
będzie taka satysfakcja, jak ta woda tak spłynie.
Weź, serio, nie wlewaj tej wody już tutaj.
Za późno.
No jak za późno, jak ci to mówiłem, to już wiele razy, no. Musimy znaleźć piekielny piec.
No ale...
Bo dzięki niemu będziemy mogli przepalać właśnie te sztabki. O, znalazłem go od razu. No to elegancko. Fajne, że te slajmy na naszym poziomie trudności nie wylewają z siebie lawy. To jest mega spoko. Dobra, mam ten kamień. Teraz go wykopać. Będę go tam na dół sobie wylewał, może tak będzie lepiej. Hop.
Okej. Już dotarłeś tam do piekła. Super.
Ale słyszę, jak obrywasz. Czemu obrywasz?
No bo jakieś robale i wszystko mnie bije.
To atakuj ich również, nie?
No wow, co ty nie powiesz?
Albo się skryj, najlepiej się schować. Ej, tam jest lawa, co ty robisz? Oj, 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 kliknij H, żeby się uleczyć.
<laughs>
Ja sobie tu kopię ten kamień właśnie i... Co się podpaliłem. Co jest? I tam właśnie ta lawa spłynęła z tego kamienia, bo ten kamień, nie, nie wiem czy pamiętasz, on właśnie powodował, że lawa z niego wy, się wydobywa.
Ten kamień też podpala, co nie?
Co? Powtórz?
Ten kamień też podpala, co nie?
Jaki komin? A kamień, pewnie powiedziałeś.
Kamień.
Tak, on też podpala. W ogóle usłyszałem komin. What the fuck? O, no, no, no. Bardzo niedobrze. Mam bardzo mało H P.
Czyli naszym celem jest zbieranie mm, tego kamienia, tak?
Tak, w jak największych ilościach.
Dobra.
Nie, lepiej unikać póki co te stworki. Bo nie ma co się z nimi bić, jak na razie.
O Boże.
No czemu, no ej, to mnie serio nie dotykało, to na skos. Czemu pod skosem to też bije? Pamiętaj, to bije też pod skosem, nie? Tak jakby.
Super.
Oj, myślę, że dużo potek dzisiaj stracimy leczenia. Zobacz, jak się nagrywa. Chyba ładnie się nagrywa, tak? Jest raczej w porządku. Coś mnie to martwi, muszę non stop sprawdzać, tylko się uczulę na to, bo raz była taka sytuacja, że po prostu się nie nagrało z Terrarii. No i były łzy, tak? Można powiedzieć chyba w taki sposób, że nie było za fajnie na pewno.
No. A po co ma, nam ten piekielny kamień?
Bo z niego można zrobić taki gigantyczny miecz, który będzie zadawał czterdzieści obrażeń. Zbroję, która będzie naprawdę potężna. Oraz ten miecz jeszcze jest do Terra Blade'u, nie? Czyli jednego z najlepszych, najlep-, jeden z najlepszych mieczy w całej grze.
Mhm.
Generalnie O P itemy.
Dobra.
W następnym odcinku będziemy bić szkieletrona, tak? Ale w następniejszym już będziemy robili, myślę, bazę chyba główną, a co najmniej zaczynać będziemy robić. Co myślisz?
No, można, można.
Bo to już będzie powoli, bo to już będzie naprawdę przed hard mode'em, nie? Dobra, gincie, po prostu zgincie. Nienawidzę tych małych nietoperzy piekielnych. Są mega irytujące. Mm, wziąłem bomby, bo pomyślałem, że może to będzie fajny sposób na właśnie znajdowanie tych kamieni. I chyba je wykorzystam. W ogóle ile tam jest kamienia piekielnego? Jakby się tam dostać.
Ja nie mogę, umarłam.
Bez problemu tutaj wejdziesz, mamy yy, szybkie zejście tutaj przecież. Kurde.
No, dobrze, że zrobiliśmy po prostu tak proste. Że spadasz i spadasz.
No. O. Dajcie znać w komentarzach, bo jestem niesamowicie ciekawy, jaką byście wy chcieli serię na kanale. Może się pojawi, kto wie.
Nie.
No nie, e, no chamstwo. Ja, ale to wymanewrowałem, udało mi się.
Jak najwięcej tego kamienia. Nawet nie wiesz, jaki dziwny sposób ja tu jestem zmuszony kopać, nie? O! Co mnie to przyblokowało?
Co to był za dźwięk?
No ja, bo kurde, coś mnie tu przyblokowało. Tak mega chamsko. Jeszcze w dodatku nie wiem w jak... Czemu? Mega dziwne. Dobra, cyk, cyk, cyk. Więc ten gwiezdny miecz jest naprawdę dobry. Gwiezdny? Gwiezdna furia.
Gwiezdny miecz.
Kurde. Kozacko ma nazwę.
Wojna na Gwiezdny Miecz.
Mam trochę szlamu? Nie mam. Ej, zbierajmy ogniokwiaty, bo one są potem dobre, bo z nich można zrobić potki na odporność na lawę.
I czemu w piekle woda znika?
Mm, nie znika, bo można przecież wodę wylać do... Lawę można do piekła wylać przecież.
A jak tutaj się wylewało, to znikała. I nagle jej nie było.
No bo... No bo zmieniała się w obsydian. Nie, o fuck!
Nie, właśnie się nie zmieniała.
No to nie mam pojęcia, szczerze.
Ech.
O, tam u góry jest obsydian. Tam. Nie wiem, czy mój kursor, chyba na pewno widać. Więc na pewno tu lawa, znaczy woda była i weszła właśnie, miała styczność z, z lawą, nie? Ta woda.
Oh my God, nawet nie wiesz, jakie ja tutaj parkury robię. Jeszcze te nietoperze wkurwiające.
No, nietoperze w Terrarii to najgorszy syf jaki jest. Zawsze cię wepchną do jakiegoś dziurska, w którym umrzesz.
X D. Najgorsze jest to, że jakiś czarodziej mnie atakuje.
Czarodziej?
Znaczy, no taki gościu, co strzela lawą.
Chodzi ci o tego diablika.
A.
A, okej. Właśnie diablik, diabliki byśmy sobie porobili, to takie pałki, z, które przy, przywołują te właśnie familiary. Znajomych. Dobra. Ja chcę mieć te siedemnaście. Zapłacę moją krwią.
Ciuś, ten piekielny kamień się tak źle kopie.
No wiem, a tego nigdy tego nie <laughs> lubiałem robić. No ale trzeba, jak trzeba, to trzeba. Dobra. Myk, myk. O, o nie, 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 nie. Jo, ale się wystraszyłem. O rany boskie. Ej, podskoczyła mi cała klawiatura. Ja sądziłem, że tak szybko to wybuchnie.
Aż tak?
<laughs> No jakoś tak się stresowałem.
Ojej, biedactwo. No i umarłam znowu.
Ja nie mogę, jeszcze nie umarłem ani razu. A to już drugi raz.
Aha.
<laughs> Ojej.
Mm. Czekaj, czekaj. Chłop ma co, chłop co ma praktycznie tysiąc godzin w Terrarii.
Mam ponad tysiąc.
No właśnie.
To o niczym nie świadczy.
Nie, wcale.
Myk, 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 hellstone'ik. Ile już go mam? Mam sto pięćdziesiąt, to jeszcze za mało. Co? Ej, wlewa mi się tu. Mm, kryzys? O, ten robak. Dobra.
O, ty tutaj jesteś.
O kurczę, bela. Właśnie tu, tutaj jest dużo się tego hellstone'u skumulowało, dlatego tu jestem. Dobra, muszę coś zrobić. Jednak te bomby były dobrym pomysłem.
Szkoda, że te slajmy nie mogą umierać w tej lawie. Boże, co ja zrobiłam?
O! Patrz, ile zrobiłem od razu więcej miejsca, żeby ta lawa gdzieś tam spływała sobie. Dobra, no i kolejne trzy. Muzyka w ogóle w piekle w Terrarii jest tak fajna. Masz pogłośnie muzykę w grze.
Ja mam wyłączoną muzykę.
Jak w każdej grze. Terrariowa muzyka jest najlepsza na świecie.
Ojej.
Dobra. Okej, już jesteśmy. Była mała przerwa. Yy, kamień, tak? Kamień, Hellstone. Kopiemy dalej. Paulina, jesteś? Ile masz kamienia?
Mhm.
Tak z ciekawości zapytam.
Mało.
E, ile, ile? Oh, shit.
A ty ile masz?
Ja mam dwieście w sumie, bo cztery mi brakuje do dwustu. To zaokrąglę sobie, dwieście mam.
Mm, ja mam siedemdziesiąt jeden.
A... Nie, to i tak dużo, co ty gadasz, jakie mało. Sporo, sporo. Jak w slimy? Tylko wiesz co, jak masz... O, co to? Trzech skumulowały! Siedem nietoperzyków, what the fuck? Ej, wiesz co, jak masz dużo kasy, to yy, możesz dać, dać do świnki skarbonki, nie? Bo mam taką przy sobie latającą. Nie wiem, czy też czasem przypadkiem nie masz.
Nie mam.
O, to mo, tak masz dużo pieniędzy, to powiedz, co ci tam dam, nie? Świnkę, żebyś sobie zachowała te pieniądze.
Ok.
Dobra, chodź do mnie. Trochę się ruszyłem dalej.
To zaczekaj. Ale na razie nie chcę.
Mam piecyk, mam piecyk. To jest najważniejsze.
Na razie to jestem w trakcie palenia się.
Aha, <laughs> ciekawe masz na zainteresowanie.
No dzięki.
Jedno żartuję.
Nie, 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 nie umrę. Mm.
E, próbujesz la- pływać w lawie? Myślę, że lawa jest zbyt gęsta, żeby w niej pływać.
<laughs>
Ale nie mam, broń Boże, zamiaru ci psuć marzeń, nie?
No jest. O, już jestem.
E, jak są te...
A gdzie ty poszedłeś?
Ja jestem na lewo, wiesz? Chodź. Wiesz co, jak są te takie diabły właśnie, które takimi...
O, widzę twoją świnkę latającą.
No, słuchaj, słuchaj. To schowaj do niej pieniądze. I ten, i jak są te takie diabły, które rzucają tymi bumerangami fioletowymi, nie? To one czasem mają takie...
Widzę cię.
Taką lalkę voodoo mają. I weź, trzeba ją właśnie sobie dropnąć. Bo ona potem pozwoli nam wywołać...
No wiem, pamiętam.
Wywołać ostatecznego bossa przed hardmode'em. O, właśnie tego diabełka tutaj.
No wiem. Ja nie mogę.
Nie wiem gdzie jest, na ośle trochę strzelam, ale gdzieś tam był.
Wszystko mnie chce zabić.
O.
Nadal jest.
O!
O, miał lalkę chyba?
O. Nie miał.
To co z niego spadło?
E, pieniądze prawdopodobnie.
Nie, no było coś. Jakaś rzecz.
To może książka, a gdzie spadła?
Taka, taka jakby główka do lawy.
A to nie, to jego część ciała po prostu, wiesz, bo to są takie efekty umierania.
Aha, no okej.
Uuu, Hellstone. O.
No ale nie wchodź w niego, ja to kopię i sobie.
Okej, nie przeszkadzam w takim razie. Skrzynka fioletowa, okej, trzeba zapamiętać, że to jest. Bo po walce z tym, szkieletronem będziemy je właśnie sobie wydobywać. O, tutaj jest dużo tego Hellstone'u w ciul. Dobra wiadomość. Myk, myk. Ja planowałem serię z, e, tak powiem, już może spoilerem, z Disney Universe. To jest taka gra, bardzo fajna, zresztą moją grą dzieciństwa jest, jak pewnie niektórych z was również. Dajcie znać, czy byście chcieli taką grę zobaczyć.
Dawid wyleje na ciebie lawę, więc uważaj.
Mm, bez problemu. Nie wylejesz. Dobra. Ja stąd znikam. dwieście trzydzieści. Wiesz co, jeszcze trochę pozbieramy i będziemy się zawijać, bo, bo to chyba wystarczająca ilość, myślę. A raczej na pewno.
A ile potrzebujemy?
Coś około dwustu. <laughs> Więc mamy naprawdę nadmiar. Dużo jest fioletowych skrzynek, bo tam widzę jedną, tutaj jest druga.
Mm.
Więc trzy już mamy na pewno.
Ale nie mamy do nich kluczy, co nie?
Klucz wystarczy, że znajdziemy jednego, jak jest ta... Jakiś szkieletron, wiesz, w tych jego tam yy, lochach. Jeden znajdziemy i będziemy mieć do wszystkich, więc z tym się nie ma co martwić.
Mm, okej.
Fajne mogą się rzeczy chyba trafić. A właśnie, baza główna będzie problem, będzie trzeba znaleźć ten biom taki. Nie pamiętam jak się nazywa.
Jaki?
Ten taki podziemny, z tym takim nowym jeziorkiem, nie? Z tą najnowszej aktualizacji.
Takim chcesz?
No tak. No, no właśnie tam chcę.
No ok.
O! Ile tu jest nietoperzy, co się dzieje? <laughs> Jezu, ile ich tu jest. Dobra, wiesz co, możemy wracać. Tyle póki co starczy, myślę.
Muszę spierdzielać, bo mnie lawa zaraz zaleje.
Dobra, więc ja wracam już na spawna.
Serio?
No, wystarczy, póki co wystarczy. Dobra. dwieście sześćdziesiąt mam, więc wiesz.
No ok. A ja mam sto czternaście.
No tu razem mamy, <laughs> no trochę mamy, nie?
No.
Okej, już jesteśmy. Była taka mała, a nawet w sumie duża przerwa. Yy, nieważne czym i dlaczego, ale powracając, mamy... Ja w tym czasie w sumie, nie, zanim znowu włączyłem nagrywanie, znalazłem obsydian, który tam zdobyliśmy jakiś czas temu. Oraz... A, jak ktoś zapyta, jakim cudem mam obsydian, bo to naprawdę dawno temu wykopaliśmy, no to generalnie woda, wiadomo, z lawą i nie kilofem, tylko bombami. To jest bardzo dobry sposób, żeby zbierać obsydian przedwcześnie, więc polecamy. Oraz jeszcze wspomniałem o tym, że razem e, ten Hellstone, który ja zebrałem i Paulina, mamy trzysta siedemdziesiąt cztery, tak? Naprawdę dużo, więc...
No to sporo się uzbierało.
Więc naprawdę super. Dobra, no i co? No i sobie robimy sztabki, nie?
Mhm.
sto dwadzieścia cztery sztabki. Myślałem, że będzie więcej. Dobra, ale mam nadzieję, że chyba na bank powinno starczyć.
Jak nie, to pójdziemy jeszcze dokopać.
Nie no, starczy, starczy.
Idę sprzedać zoofilowi y, ten zwierzęta.
O matko, jestem głupi, jestem głupi! Zrobiłem trzy razy kask.
Czemu?
Trzy razy kask zrobiłem.
Mhm.
Ultra fail.
Przypad Przypadkiem pewnie. Mhm.
No. No, nie starczy nam na drugi kill-off. I tak by, znaczy na miecz. I tak by nam nie starczyło zresztą. Trzeba dokopać jeszcze trochę. Ale chodź, dam ci zbroję.
Ej, ten chłop z brodą to jest zoofil, co nie?
Nie mów tak na niego, bo nikt nie ogarnia, o co chodzi.
X D. To jest on, co nie?
Ta. Y, masz. Póki co wezmę sobie ja może miecz, okej?
No spoko.
Okej, my y, miecz Paulinie dorobimy poza odcinkiem. Robimy już taki chyba kill-off. Ile mam obsydianu? sto dziewiętnaście obsydianu, łatwo. Ja się tak bałem, że może tego nie starczyć jednak. Tworzenie.
Mm. Mm.
Hmm. No trochę trzeba pozbierać, żebyśmy chcieli to.
Ale brzydko wygląda.
No dobra, to my to pozbieramy może poza odcinkiem. I w następnym odcinku bijemy szkieletrona, który jest tutaj. Dobra.
Ej, jak mam zrobić, żeby mi było widać twarz?
E, dać sobie coś na, jako wiesz, kostium, jako głowę.
Hmm. Ale ja nic nie mam. Ja mamy tak pełne skrzynki.
No właśnie trochę są pełne. <laughs> Trochę problematyczne nawet bym powiedział. Jaki masz miecz? Ile zadaje obrażeń?
Mm.
Yy, trzydzieści siedem.
O kurde. To masz dobry ten miecz.
No to jest ten pszczeli sprzymierzeniec.
Dobra, nie wiem, idziemy jeszcze w tym odcinku kopać tam, czy już raczej w następnym?
A na co tym razem?
No znowu y, ten Hellstone, tak? Bo odcinek generalnie trwa... No z pół godziny trwa ten odcinek. Dobra, to chyba będzie taki krótszy. Zrobimy to poza odcinkiem i tyle, nie?
Nie wiem, jak chcesz, mi jest obojętne.
No to chodź, zrobimy to poza odcinkiem po prostu.
Dobra. <clears throat>
No to my się z wami będziemy żegnać. Widzimy się w następnych odcinkach. My to sobie tam dorobimy i w następnym odcinku po prostu pokażemy wam, tutaj w skrzynce będzie, że jest, tak? Że jest, wiadomo.
Mhm. Czekaj, bo ja do skrzynki sobie zaniosę pieniądze.
Dobra. To my się z wami żegnamy i widzimy się w następnych odcinkach. Zapraszam na kanał Pan Pauli, który będzie w opisie, również na mój główny kanał, który jest Spartan Transformice, oraz na nasz serwer Discord. Wszystko w opisie. Dobra. Więc pa pa, tak?
O, pa, pa!
Cześć, cześć.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
O, myk, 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 myk. Czy coś. <laughs>
Łyso.